Siemaneczko, przyszły mi ubrania na nocne racingi po Warszawie. Nie no, kot. Ogólnie kurtka to jest w ogóle kozacka, bo ma te ochraniacze. Ja to myślałem, że to nie ma takich adapterów. Normalnie w tym jest y, ochraniacz, jak u mnie w kombinezonie. Na łokcie też. Kozak. Mam tu jeszcze bluzę tego komina. Teraz ogólnie to jest upał, to wezmę sobie tylko koszulkę, ale na noc to luks. Chociaż bluzę mogę wziąć.
Kurde, powiem wam, że tak mi się plany pozmieniały, że nie wiem, w którą stronę mam jechać. Przełożyłem sobie mikrofon, to przynajmniej trzasków nie powinno być. Kurczę, powiem wam, tak mi się plany pozmieniały, że nie wiem, w którą stronę mam jechać. Ogólnie ugadałem się z ziomkiem, że jedziemy na Mazury. Mam przełożono dzisiaj wizytę do ortodonty i zadzwonili do mnie z pracy, bo myślałem, że nie jadę dzisiaj. No bo tam ogólnie ten szef, co ustawia, to poszedł na urlop, nic się nie odzywał, a teraz dostałem es em es a, że dzisiaj na Anglię, na Anglię lecę. I tu człowiek, kurwa, w wyjeździe na Mazury w trasie i szybko do domu, zaraz spadać muszę. To jest właśnie życie w transporcie. Człowiek nic nie zaplanuje sobie. Bardziej się cieszę, że jadę sobie w to trasę, jak nawet bym miał na te Mazury jechać. I tak, kurwa, po tym kawalerskim to się balowało tak, że ja pierdzielę. Starczy, trzeba do roboty i z pieniędzy trochę zarobić, bo to... Kurde, ja to tu nie lubię jeździć, bo tu zazwyczaj się na czerwone trafia, ale patrzę, że teraz pierwsze zielone, to może i drugie się trafi dobrze. Majster, odpali ci ten G S X R później? Mi to się aż wentylator załączył.
O kurwa, mówiłem jechać okrężną drogą. <laughs> Tutaj to była najgorsza droga, jaką kiedykolwiek jeździłem. Taka mega dziurawa i były takie hopy. Teraz to ją trochę wyrównali. Ale to, co tu kiedyś było, to ja pierdzielę. To tutaj zaraz będzie miejsce, co G S X R-em w bok poleciałem. I po rowie poszedł. Ale jak się jedzie, to spoko, taki chłodek, kurde. Najgorzej to ustać jest. O, już rezerwa mi miga. <laughs> Jaki typ. Ojej. Powiem wam, że jak to uliczko jedziemy, to tak się w Anglii jeździ, tylko odwrotną stroną. Jest jeszcze wężej, <laughs> samochodów nastawiane i jeszcze się jedzie po lewej stronie. Ale i tak według mnie to warto tam jeździć. No i powrót. Traska zrobiona. Ja to bym jeszcze zajechał się napić do jakiegoś sklepu albo na stację. O kurwa. Michał się tu zamotał. Czy my tu skręcamy? A, skręcamy. No i tyle chyba. Siemaneczko. Jeszcze film powinienem zdążyć dzisiaj wstawić.